Gdybym zapytał cię, które biblioteki starożytnego świata były najbardziej imponujące i gdzie zgromadzono najwięcej wiedzy, to jestem prawie pewien, że większość ludzi odpowiedziałaby właśnie tak. Z pewnością byłaby to Wielka Biblioteka Aleksandryjska i rzeczywiście ta biblioteka, która została zbudowana w drugiej połowie III wieku była majestatycznym dziełem sztuki. Nie tylko była ona okazała i imponująca z wyglądu, z niesamowitą sztuką i posągami wkomponowanymi w budynek, ale naprawdę przechowywała ogromne bogactwo starożytnych zwojów. Dzieła wielu wielkich filozofów, matematyków i poetów były tam gromadzone. Szacowano, że liczba zwojów wynosiła od 40 tysięcy do 400 tysięcy w czasach świetności, zanim biblioteka została wielokrotnie zniszczona w wyniku wojen domowych i katastrof. Wielkie bogactwo wiedzy starożytnego świata zniknęłoby na zawsze, ale niewiele osób łączyłoby starożytny Rzym ze skarbnicą wiedzy o starożytnym świecie. Oczywiście wiemy, że starożytny Rzym był niezwykle imponującym miastem, być może najbardziej niesamowitym miastem starożytnego świata, liczącym milion mieszkańców. Ale niewielu pomyślałoby, że Rzym również kiedyś mieścił imponującą liczbę starożytnych zwojów, pełnych wiedzy ze starożytnego świata. Rzeczywiście, Rzym miał wiele bibliotek, a niektóre niemal dorównywały Wielkiej Bibliotece Aleksandryjskiej. Ale co stało się z tymi bibliotekami starożytnego Rzymu i co stało się ze starożytną wiedzą, która była w nich przechowywana? To smutna historia wielkich bibliotek Rzymu i ich upadku w późnym Cesarstwie Rzymskim. Na początku IV wieku naszej ery Rzym osiągnął swój absolutny szczyt. Miasto mogło się pochwalić milionem mieszkańców. Było największym miastem swoich czasów. Mogło się pochwalić aż 46 602 insulami, czyli budynkami mieszkalnymi, 1790 willami lub domus, 11 dużymi łaźniami publicznymi i 856 mniejszymi, 423 świątynie, 2 amfiteatry, 3 teatry, 3 duże cyrki, które były torami wyścigów konnych, oszałamiające, 3785 posągów z brązu, a do tego 80 pozłacanych i 77 z kości słoniowej posągów bogów. Pierwsze miało 28 bibliotek publicznych oraz liczne prywatne biblioteki w willach bogaczy.
Te biblioteki publiczne nie były tylko magazynami starożytnej wiedzy zapisanej na pergaminie lub zwojach papirusu. Były to jednak centra kulturalne, często ozdobione posągami, mozaikami i czytelniami, zaprojektowane, by promować prestiż cesarski i edukację publiczną. Te tutaj były najbardziej znanymi bibliotekami publicznymi. Biblioteka Azyniusza Poliona, znajdująca się przy Atrium Libertatis, została zbudowana w 39 roku PK. Była to pierwsza publiczna biblioteka w Rzymie, sfinansowana z partyjskich łupów Azyniusza Poliona. Pierwsze mogła się pochwalić od 10 do 20 tysięcy zwojów z greckimi i łacińskimi dziełami, ozdobionymi popiersiami wielu różnych autorów. Następnie była Biblioteka Oktawii, zbudowana w 33 roku Sera, położona w pobliżu Teatru Marcellusa. Była poświęcona siostrze Augusta, Oktawii, i zawierała Muzeum Sztuki oraz starożytnych map. W 28 roku zbudowano na Palatynie Bibliotekę Apollina Palatyńskiego, poświęconą bogu Apollinowi. August poświęcił tę bibliotekę, a przechowywano w niej dzieła Wergiliusza, około 20 tysięcy zwojów, i była najczęściej wykorzystywana do cesarskiej propagandy oraz uczonych recytacji. W 14 roku naszej ery Tyberiusz uhonorował cesarza Augusta, który zmarł w tym roku, biblioteką świątyni boskiego Augusta. Była w świątyni Augusta, blisko Forum Romanum. Przechowywała własne pisma Augusta oraz zbiór 10 tysięcy zwojów różnych innych autorów. W pewnym momencie, w pierwszym wieku naszej do kompleksu świątyni Jowisza, najlepszego, największego na Kapitolu, została dodana Biblioteka Kapitolińska. Przechowywała teksty prawne i historyczne, a w 75 roku naszej ery miała około 50 tysięcy zwojów. Biblioteka Pachisa została zbudowana przy Templum Pachis na Forum Wespazjana, często nazywanym również Forum Pokoju. Została zbudowana przez Wespazjana po wojnie żydowskiej i skupiała się głównie na tekstach wschodnich. Przechowywała około 20 tysięcy zwojów, a w tej bibliotece znajdowało się również Muzeum Łupów z wojny żydowskiej. Kolejną biblioteką, która została zbudowana na polecenie Wespazjana, była Biblioteka Wespazjana, znajdująca się przy portyku Wespazjana na Forum Romanum. Ta biblioteka zawierała około 15 tysięcy zwojów, głównie dotyczących historii, wojskowości starożytnego świata.
Syn Wespazjana, Tytus, następnie zbudował bibliotekę Tytusa przy termach Tytusa, które zostały zintegrowane z kompleksem kąpielowym Tytusa i były przeznaczone do rekreacyjnego czytania jako część rzymskiego doświadczenia kąpielowego. W roku 114 rok naszej ery przechowywała 10 tysięcy zwojów. Następnie cesarz Trajan dodał dwie wspaniałe biblioteki. Jedna z nich to Biblioteka Trajana, zintegrowana z termami Trajana. To również była biblioteka zintegrowana z łaźniami, która mieściła 20 tysięcy zwojów. Były to głównie teksty naukowe starożytnych matematyków i filozofów. A ta druga, którą zbudował Trajan, była największą, jaką Rzym kiedykolwiek widział. Taką, która, można powiedzieć, niemal dorównywała samej Wielkiej Bibliotece Aleksandryjskiej. To była Biblioteka Ulpia, znajdująca się na Forum Trajana. Po obu stronach kolumny Trajana były dwie duże sale, jedna dla greki, druga dla łaciny. Biblioteka ta zawierała co najmniej 20 tysięcy, a może nawet 40 tysięcy zwojów oraz liczne księgi. Nie były to książki w dzisiejszym znaczeniu, lecz miały strony z papirusu. Biblioteka Ulpia była ozdobiona wieloma posągami i dziełami sztuki, a oprócz funkcji biblioteki służyła także jako publiczne archiwum. Ta lista nie jest w żadnym wypadku kompletna. Jak już wspomnieliśmy, w Rzymie było 28 bibliotek publicznych, a my przyjrzeliśmy się bliżej tylko 10 z nich. Ostatnie wielkie, które zostały zbudowane, możemy przypuszczać, powstały na początku IV wieku. Ogromny kompleks łaźni Dioklecjana, podobnie jak wiele innych łaźni publicznych, również posiadał bibliotekę publiczną. A cesarz Maksencjusz również wzniósł wiele budynków, aż do 312 roku numeru ery, z których niektóre mogły być jednymi z ostatnich zbudowanych bibliotek. Wiemy, że bardzo interesował się starożytnymi tekstami. Ponieważ te wielkie biblioteki były publiczne, jasne jest, że każdy miał do nich dostęp. Każdy obywatel Rzymu mógł po prostu pójść do biblioteki i czytać starożytne teksty. Oczywiście najczęściej robiono to w kontekście kąpieli, dlatego wiele dużych kompleksów łaźni posiadało publiczne biblioteki. Oczywiście najczęściej do bibliotek chodzili wykształceni mężczyźni, tacy jak senatorowie, ekwici, uczeni, poeci, prawnicy i nauczyciele. Co ciekawe, kobiety również mogły chodzić do publicznych bibliotek i z pewnością były także wykształcone kobiety. Jednak w tamtych czasach stanowiły one mniejszość wśród czytelników w publicznych bibliotekach. Niewolnicy i wyzwoleńcy często pracowali jako librarii lub biblioteczni.
Uczony mógł sprowadzić niewolnika kopistę do sporządzania wypisów. Zwoje leżały w armariach, czyli szafkach, a w każdej bibliotece pracował personel. Jak już wspomnieliśmy, głównie niewolnicy i wyzwoleńcy. Przynosili zwój, którym interesował się gość. Następnie czytało się je w bibliotece lub w przyległych portykach, a potem zwracało zwój. Albo można było zapłacić skrybie lub kopiście, żeby przepisał fragmenty, które najbardziej cię interesowały. Czasami odbywały się także publiczne czytania i recytacje. Biblioteki publiczne miały ustalone godziny otwarcia i obecności, a także były strzeżone. Nie można było tam po prostu przesiadywać cały dzień, trzeba było przestrzegać zasad i godzin otwarcia. Wypożyczanie nie było dozwolone, ponieważ, jak można się domyślić, gdyby to było dozwolone, wiele zwojów nigdy by nie wróciło. W czasach świetności Rzymu miasto było centrum wiedzy starożytnego świata. Ale kiedy zaczął się upadek bibliotek publicznych? Co się z nimi stało? Czy wszystkie spłonęły podczas najazdów na Rzym w V wieku? Czy Wizygoci, Wandale, żołnierze Herichimusa i wojny gockie zniszczyli wszystko? Cóż, możesz się zdziwić, ale upadek zaczął się już znacznie wcześniej. To był powolny i rozciągnięty w czasie proces, z wieloma etapami trwającymi całe wieki. Jest oczywiście jasne, że pożary, które często rozprzestrzeniały się po Rzymie, zwłaszcza po wielkich trzęsieniach ziemi, miały bardzo brutalny wpływ na biblioteki publiczne. Ale dopóki imperium było silne, szkody najczęściej były szybko naprawiane, a zwoje często miały kopie, które można było wykorzystać do szybkiego przywrócenia wiedzy i ponownego zapełnienia bibliotek nowo wyprodukowanymi zwojami. Ale gdy kondycja imperium się pogarszała, pożary stawały się coraz częstsze, zwłaszcza dlatego, że zamieszki występowały coraz częściej. Na przykład w 191 roku podczas rządów cesarza Kommodusa i jego równie tyranicznego prefekta pretorianów Kleandy. W całym mieście wybuchły ogromne zamieszki. Wiemy, że na przykład biblioteka Pachisa została uszkodzona w 191 roku naszej ery przez pożar. Podczas kryzysu III wieku, gdy gospodarka rzymska zaczęła podupadać, a ogromne najazdy, wojny domowe i zarazy pustoszyły imperium, oczywiście jasne jest, że na zdobywanie i zachowywanie wiedzy można było przeznaczyć mniej pieniędzy i czasu, gdy na szali stało samo przetrwanie imperium. Zakłada się, że około 50% bibliotek publicznych zostało w jakiejś formie uszkodzonych w tamtym czasie. Pierwsze oczywiście, odtworzenie tych spalonych zwojów nie było wtedy szczególnie wysokim priorytetem. Widać to także na przykładzie Biblioteki Aleksandryjskiej.
Wielu może zaskoczyć fakt, że biblioteka przestała już istnieć w latach 260. naszej ery. Powtarzające się katastrofy kryzysu III wieku miały brutalny wpływ na biblioteki publiczne. W kolejnych dekadach Aleksandria była wielokrotnie plądrowana przez różne frakcje Palmyreńczyków oraz różnych cesarzy i uzurpatorów. Natomiast Rzym sam w sobie nie podzielił tego losu. Jednak utrzymanie bibliotek publicznych zależało od finansowania cesarskiego, a gdy czasy były trudne, nie powinno dziwić, że środki trafiały do armii i na obronę imperium. Zamiast utrzymywać biblioteki, jest to również bardzo widoczne w liczbie nowych odkryć naukowych czy wybitnych dzieł filozoficznych. Te drastycznie zmalały po Złotym Wieku od I wieku PNSN do połowy II wieku Nyziken era. Upadek zaczął się już wraz z wybuchem zarazy Antoninów w latach 160. Ale mimo tego, wciąż możemy tak powiedzieć, na początku IV wieku, za panowania cesarza Maksencjusza, Rzym wciąż był imponującym skarbcem starożytnej wiedzy. Tak, zbiory były tylko o połowę mniejsze niż w szczytowym okresie połowy II wieku naszej ery, ale wciąż robiły wrażenie. Kolejną wielką katastrofą dla Rzymu był IV wiek na Neira. Tak, nawet zanim miasto zostało później wielokrotnie splądrowane przez obcych najeźdźców, upadek bibliotek publicznych już się rozpoczął. Kiedy słynny rzymski historyk Ammianus Marcellinus przebywał w Rzymie, gdzie spędził ostatnie lata swojego życia. Napisał te słowa w 390 roku Neziere. W dawnych czasach Rzym był pełen ludzi, którzy pielęgnowali naukę, ale teraz szlachta spędza czas na hazardzie, obżarstwie i bezczynności. Chwalą się posiadaniem tysięcy książek, których nigdy nie czytają, a ich biblioteki są tylko ozdobą. Biblioteki publiczne, kiedyś otwarte dla wszystkich, są teraz na stałe zamknięte. Jak grobowce, pogoń za wiedzą jest teraz martwa. To był bardzo smutny stan rzeczy. Więc co się stało między rokiem 312 NGR a 390 NR? Co mogło być tak katastrofalne dla pogoni za wiedzą? Skłoniło to Ammianusa do stwierdzenia, że biblioteki publiczne były jak grobowce, trwale zamknięte. Cóż, pierwszą wielką katastrofą dla Rzymu był, jak to często bywało, cesarz Konstantyn.
Moja główna krytyka wobec Konstantyna to fakt, że choć był świetny dla Konstantynopola i Wschodu, można tak powiedzieć, zadał śmiertelny cios starej stolicy, Rzymowi, kiedy otworzył swoją nową stolicę, Konstantynopol, na wschodzie w 330 roku R. Najlepsi uczeni, skrybowie i fundusze Rzymu powędrowali do Konstantynopola. Dlatego utrzymanie bibliotek publicznych pogarszało się przy każdym trzęsieniu ziemi lub pożarze. Brakowało funduszy na odnowienie wielkich dzieł dawnych pisarzy. Dodatkowo wiele bibliotek znajdowało się w pogańskich świątyniach. Na przykład Biblioteka Apollonis Palatini w świątyni Apollina na Palatynie. Edykty Teodozjusza z lat 80. i 90. IV wieku naszej ery ograniczyły kult pogański, co doprowadziło do zamknięcia wielu bibliotek. Teraz połączmy to z zaniedbaniami, które miały miejsce od czasów Konstantyna, a uzyskamy jaśniejszy obraz tego, co się wydarzyło. Sytuację pogarsza fakt, że zwoje pisane na pergaminie lub papirusie nie były zbyt trwałe. Zaczynały gnić, jeśli były zaniedbane, a często były też zjadane przez owady. Ammianus napisał, że niektórzy Rzymianie próbowali ratować starożytne teksty w swoich prywatnych bibliotekach, ale ubolewał, że ich nie czytali. Mieli je tylko dla ozdoby. Oczywiście może być tak, że Ammianus przesadzał, ale nawet jeśli tak było, to z pewnością było w tym przynajmniej ziarno prawdy. Upadek nauki rozpoczął się w III wieku, ale jeszcze bardziej przyspieszył wraz z agresywną, antypogańską nietolerancją Konstantyna i Teodozjusza. Więc, kiedy Rzym został splądrowany po raz pierwszy od 800 lat w 410 roku naszej ery, wiele ze starych bibliotek już popadało w ruinę. Wiele z nich zamknięto już dziesiątki lat temu. Zwoje gniły i zostały zjedzone przez robaki już dziesiątki lat temu. To musiał być bardzo smutny widok. Grabież Wizygotów wyrządziła szkody niektórym bibliotekom, ale mimo to do roku 455, krótko przed grabieżą przez Wandalów, wciąż istniały biblioteki w dobrym stanie. Następnie Wandalowie splądrowali i zabrali lub spalili wiele starożytnych zwojów. Grabież Ricimera w 472 roku na Neherę. Wtedy i podczas późniejszych walk w mieście wybuchło wiele pożarów, które zniszczyły to, co pozostało z dawnej wiedzy.
Około roku 500 na naszą erę możemy założyć, że większość bibliotek publicznych była już pustymi skorupami. Z zewnątrz budynki były w większości nienaruszone, ale w środku puste i opuszczone. W środku, tam gdzie kiedyś przechowywano wiedzę, teraz można było zobaczyć jedynie pajęczyny. Nie wiadomo, ile ze starych bibliotek działało jeszcze w tamtym czasie. Raczej nie, jeśli w ogóle. Więcej niż kilka z 28 bibliotek publicznych wciąż miało w sobie starożytne zwoje. Pozostałe od dawna były już puste. A potem nadeszły szalenie katastrofalne wojny gockie. I to, co jeszcze pozostało po niezliczonych katastrofach poprzednich stuleci, zostało teraz całkowicie i doszczętnie zniszczone. W późnym VI wieku nie pozostało nic ze starej wiedzy. To, co udało się ocalić, było teraz przepisywane w klasztorach wczesnego średniowiecza. Pierwsze to jest wiedza, którą mamy dzisiaj. Większość dzieł starożytnych autorów zaginęła na zawsze i możemy jedynie spekulować, co jeszcze napisali. Oto szczegółowe podsumowanie losów 10 wcześniej wymienionych głównych bibliotek publicznych starożytnego Rzymu. Biblioteka Asini Polionisa najpewniej ucierpiała w pożarach w III wieku na R. Nie odnotowano konkretnego zniszczenia, ale miejsce to popadło w nieużytek do IV wieku. Została przekształcona za późniejszych cesarzy chrześcijańskich, a następnie Biblioteka Oktawii została zniszczona w pożarze w 80 rok. Odbudował ją cesarz Domicjan, lecz poważnie ucierpiała w czasie kryzysu III wieku. Prawdopodobnie została splądrowana podczas najazdu w 410 roku na DDR. Do VI wieku miejsce to było wykorzystywane jako kamieniołom. Biblioteka Apollonis Palatini została częściowo zniszczona w pożarze 64 roku Notrecheres. Została odbudowana, ale podupadła po kryzysie w III wieku. Jej pozostałości splądrowano prawdopodobnie podczas najazdów Wizygotów w 410 roku na DR. Została opuszczona pod koniec V wieku. Biblioteka Templi di Via Augusti została prawdopodobnie zniszczona w pożarze w 80 rok R, ale nigdy nie została w pełni odbudowana. Podupadła po przeniesieniu stolicy do Konstantynopola i ucierpiała w wyniku drobnych grabieży w 410 roku na DR. Biblioteka Kapitolińska została uszkodzona podczas najazdu Wandalów w 455 roku na DR, ulegając uszkodzeniom strukturalnym. W czasie wojen gockich w VI wieku została całkowicie opuszczona po tych wojnach.
Biblioteka Pachisa ucierpiała w pożarze w 191 roku i została później odbudowana, ale następnie zaniedbana albo w III, albo w IV wieku. Splądrowana podczas najazdu Wandalów. Jej ruiny są widoczne do dziś. Biblioteka Wespazjana spłonęła w 80 rok na erę, potem częściowo ją odbudowano, lecz została ponownie splądrowana podczas najazdów w 410 i 455 roku. Pod koniec VI wieku praktycznie całkowicie zniknęła. Biblioteka Tytusa ucierpiała w III wieku i prawdopodobnie została splądrowana w 455 roku Nanderhesh. Kompleks łaźni przetrwał do VI wieku, być może także biblioteka, ale potem został całkowicie zniszczony podczas wojen gockich. Biblioteka Trajana przetrwała do V wieku, ale niestety również została splądrowana podczas najazdu Wandalów. Kompleks łaźni został zniszczony, jak to często bywało podczas wojen gockich. Największa z rzymskich bibliotek, Biblioteka Ulpia, była również tą, która przetrwała najdłużej. Była używana aż do najazdu Wandalów, kiedy, jak wiele bibliotek, została splądrowana. Podczas tego brutalnego wydarzenia wiemy, że cesarz Awitus kazał zbudować popiersie Sidoniusza Apulinadisa w Bibliotece Ulpiańskiej. Została ponownie uszkodzona podczas najazdu Rikimera w 472 roku, a następnie ostatecznie zniszczona podczas wojen gockich, kiedy Totila, król Gotów, kazał spalić forum Trajana podczas najazdu w 546 roku. Widzimy więc, że dwa wydarzenia były najbardziej zgubne dla starożytnych bibliotek Rzymu. Najazd Wandalów w 455 roku oraz wojna gocka prawie 100 lat później. Przed najazdem Wandalów, mimo że biblioteki były zaniedbywane przez długi czas, w zasadzie wciąż działały i były używane, zwłaszcza Biblioteka Ulpia. Ale po najeździe Wandalów musiał to być naprawdę smutny widok. Ale potem, podczas wojen gockich, zwłaszcza podczas najazdu Totili w 546 roku naszej ery, musiała to być ogromna katastrofa. Jeśli chodzi o ostatnie pozostałe biblioteki po 546 roku naszej ery, możemy założyć, że nie przetrwała ani jedna biblioteka. Pierwsze tak, wraz z ostatecznym zniknięciem dawnych ośrodków nauki, czy naprawdę rozpoczęło się średniowiecze?
Dziękuję za oglądanie, przyjaciele historii Rzymu. Szczególne podziękowania dla naszych patronów i członków YouTube, ponieważ to dzięki Wam wciąż tworzę filmy na ten kanał. Jesteście wspaniali. A jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o upadku miasta Rzym w V wieku, możecie obejrzeć ten film w prawym górnym rogu. Ale jeśli chcecie dowiedzieć się, jak Rzym zmieniał się przez ponad 1000 lat po swoim szczycie, możecie obejrzeć drugi film w prawym dolnym rogu. Jeszcze raz dziękuję wszystkim miłośnikom historii Rzymu, gratias tibi ago i bene valite.